Benjamin Péret, Halo, fragment. Mój samolocie w płomieniach, mój zamku, zatopiony w reńskim winie, moje getto czarnych irysów, moje ucho z kryształu, moja skało lecąca z urwiska, żeby zmiażdżyć polowego. Mój ślimaku opalowy, mój komarze powietrzny, mój puchu z rajskiego ptaka, moja grzywo z czarnej piany. Połyskliwe jak lustro, w którym wypatrujesz płochliwego trzepotu kolibrów twego spojrzenia, zagubionego w ekspozycji bieli oprawnej w mumię. Kocham cię.